Jedną taką otworzymy, wydaje mi się, że warto, że to jest ten moment, że trafiamy. Dobrze, może być karta urodzinowa. Mo Salah, Mo Salah przyjdzie. Po Danjumie oczywiście, bo trafiamy dwóch Holendrów. Co? Dwóch piłkarzy z Liverpoolu. Salah? Kto to? Frenkie de Jong! Wymienny! Oj, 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 to jest najlepszy traf wymienny w tym roku! O kurde, najlepszy zadymiacz trafiony! Dwa miliony siedemset tysięcy! Mamy to! Mamy to! Czekałem! Mówiłem, że dwóch <laughs> Holendrów będzie. No chyba go przetestujemy, słuchajcie. Paczkę mam ciary po prostu. pięć razy osiemdziesiąt pięć plus. Tu musi być pięć walkoutów i myślę, że będą dwie karty urodzinowe. Nie ma karty urodzinowej, ale trafiamy Karchaoui? No, ptaszki ćwierkają, że ma pojawić się w wyzwaniach budowania składu. Oczywiście to jest walkout podwójny. Razem z nią przychodzi do nas Gianluigi Donnarumma. To znak, że w kolejnej paczce trafiam duplikat Joro. Wow! O kurde! Co jest? Kostić! No jak można coś takiego schować w środku? cztery miliony siedemset... Pół miliona. cztery i pół miliona. Mówiłem, że mam tutaj ciary. <laughs> Wystarczyło przepalić Messiego Alvinowi, żeby to szczęście przyszło do mnie.